Nasi dzielni bohaterowie dalej podróżowali. Najbardziej dzielny z nich był Wiechmen. Ej Wiechmanie, ile to jest 2434 podzielić na 1 234 324? Jest to 0,0019719295744067197915620209928674. I w pewnym momencie napotkali się na grupkę dresiastych staruszek. Grupa Rosomańska wita was. Kto wy jesteście? My być Power Rangers. Więc jakie macie moce? Nie oglądałeś Power Rangersów nigdy? Nie oglądałem, ale z ciebie debil. Zawsze o 14 na Polsacie leciały, ale wtedy podkładam głos do odkurzacza w Teletubisiach. Ale dobra i tak was przyjmuję, bo słyszałem, że owsiki owsikomana się rozmnażają, tylko nie wiem czemu wszyscy mówią, że to krzyżówki człowieka z owsikiem. Ej, zobaczcie na ten las. Dziwne, że w taką słoneczną pogodę kilometr od nas jest burza. O, w mordę, ale tu ciemno, jak w dupie u buby. Ej, słyszycie to, co słyszę, jak szczygły śpiewają? No rzeczywiście, nawet znam ten utwór. Aha, to chyba Rubik. Kto może śpiewać takie badziewie? Ho, zobaczymy. Ej, patrzcie, to stamtąd dobiega śpiew ptaków. Grupa Rosomanka witacie, czy możesz powiedzieć nam, kim jesteś? Jam jest szczygłopan tej okolicy, co wy robicie na moim terenie? Idziemy na wojnę z Owsikomanem i po drodze zbieramy składa, ponieważ słyszeliśmy, że jego owsiki się szybko rozmnażają. No to idę z wami.